Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy zastanawiałaś się, czy z roślin można robić farby, to jest to filmik dla Ciebie, ponieważ dzisiaj pokażę Wam, jak um, manipulować farby robione z roślin, aby otrzymywać um, najprostsze farby roślinne, czy niektórzy nazywają to tuszami roślinnymi, które można przy pomocy zmian e, P H modulować i robić e, nimi fajne efekty. Różne rośliny dadzą nam różne kolory, które nie zawsze są oczywiście trwałe, ale jest to fajny zabieg um, do zabawy z dziećmi albo do kreatywnych procesów, które niekoniecznie muszą się zachować na tysiąclecia. Um, tu wszystko, co Wam pokazuję, to są różne rośliny, które są manipulowane różnymi substancjami chemicznymi. Głównie chodzi o zmiany P H, ale też um, nawet zmieniając P H różnymi substancjami chemicznymi otrzymamy różne kolory. Um, pokażę Wam w pierwszej części filmiku, jak zrobić, um, jak zmieniać te kolory, jakie substancje chemiczne nam te kolory zmieniają. I potem dam Wam kilka inspiracji, jak można się nimi a, kreatywnie bawić. Zapraszam. Zanim przejdziecie do procesu kreatywnego, oczywiście trzeba najpierw wyekstrahować te kolory z naszych roślin. Um, zabieg ten jest bardzo prosty. Ja tutaj mam akurat um, resztki zamoczone czerwonego drzewa i um, czarnej malwy um, z chyba resztkami kory dębu. Um, generalna zasada jest taka, jeżeli mamy jakiekolwiek kory czy twarde materiały, musimy je zazwyczaj namoczyć i później naprawdę gotować. Z kwiatami zazwyczaj wystarczy, że je um, za, w ciepłej wodzie po prostu wymoczymy, one od razu zazwyczaj puszczają już kolor. Um, jak używamy jakichś owoców czy jeżyn, um, to wystarczy je zgnieść w młynku, w młynku, w moździerzu i je wtedy um, sok po prostu z nich ściągnąć. Um, I zawsze jak używamy jakichś nowych um, kolorów, czy w ogóle jesteśmy nowi w świecie um, farbowania i malowania farbami roślinnymi, fajnie jest sobie zrobić taką mapkę kolorystyczną, um, tak jak w przykładach wcześniejszych, które widzieliście, gdzie po prostu używamy tych wszystkich um, e, substancji chemicznych, które mamy. Ja mam, mam akurat um, kilka z nich, ale w sumie wystarczy tylko, jak już mamy kwasek cytrynowy i sodę oczyszczoną czy kalcynowaną, bo one już um, do podstawowego jakby efektu i kreatywnego działania się nadają i wystarczą. Um, I tak wypisujemy sobie tutaj po lewej stronie nasze substancje chemiczne i możemy patrzeć, jak się kolory zmieniają, kiedy dodajemy różne substancje. To na przykład jest kwasek cytrynowy. Mm, muszę tutaj trochę poszukać. Soda oczyszczona. Mm, soda kalcynowana. Mm, mm, mm. Potaż, czyli węglan potasu. Wodorowęglan wapnia. Węglan wapnia. Siarczan żelaza. Ałun. Otóż mi się widzę, że coś mi się tutaj miesza, ale nieważne. No nie pracuję zbyt, nie pracuję tutaj zbyt czysto, ale nieważne. I trójmrówczan glinu. Mm. Jak sobie zaczniemy robić taką mapkę, to możemy wtedy zobaczyć, jak te kolory nam się zmieniają. Szczególnie, że potem tylko trzeba też trochę poczekać, bo jak one się, um, jak one wys-, wyschną, też często wyglądają inaczej. To jest soda oczyszczona, soda kalcynowana i węglan potasu, wodorowęglan wapnia, węglan wapnia, siarczan żelaza, ałun i trójmrówczan glinu. I takie nam wyszły kolory. I teraz jest tak. Um, kwasek, ałun, trójmrówczan glinu, siarka żelaza to są substancje, które są kwaśne. A soda oczyszczona, kalcynowana, wapna są zasadowe. Jeżeli chcemy się tym bawić i je zmieniać, to możemy wziąć na przykład właśnie sodę kalcynowaną I nią, ponieważ jest zasadą, nad kwasy zsypać i zobaczyć, co się będzie działo. To akurat jest ten roztwór bardzo wodny, ale już widać, że tutaj się ten kolor z fioletowego w zielony zmienia. Tutaj z różu w niebieski. I dokładnie tak samo można postąpić z kwaskiem cytrynowym, który możemy posypać nad zasadą. I w tym miejscu będzie on nam się zmieniał na różowy. Te roztwory są bardzo wodniste. Jeżeli by były zagęszczone, zredukowane i na przykład jeżeli dodamy do nich um, gumi arabicum czy innych zagęszczaczy, to oczywiście byłoby łatwiej robić ładną plamę, ale nie szkodzi. Może wezmę Was tutaj na chwilę. Widzicie, jaka zachodzi reakcja. Róż zmienia się z niebieskim. Tutaj w sodzie oczyszczonej reaguje um, kwasek cytrynowy i tu tutaj reaguje soda kalcynowana i tu też. Także ciekawe zabiegi można osiągnąć. Teraz wrócicie tutaj. I teraz jeżeli chcemy się jakoś kreatywnie tym bawić, to jest akurat tylko jeden przykład, jest oczywiście dużo roślin, które w ten sposób dają się manipulować. Um, to na przykład najłatwiej jest zrobić jakąś plamę, w którą będziemy nasze barwniki dawać.
Lepiej jest plamą pracować, jak mamy naprawdę zagęszczone barwniki, bo takimi wodnymi barwnikami to jest niestety nie zawsze wychodzą fajne efekty. No ale cóż. I um, tą plamę możemy wtedy manipulować. Albo dodając rozpuszczone już modulatory, albo tutaj mam kwasek, um, albo um, proszkami pracując. Już na tym etapie fajne rzeczy się robią, fajne, fajne plamy, fajne motywy, które moglibyśmy też zostawić do wyschnięcia. To był kwasek cytrynowy i teraz wezmę sobie moją sodę. Ważne jest, żeby nie ruszać aż za bardzo, ponieważ jeżeli będziemy kartką ruszać i próbować to jakoś tam mieszać, to wszystko nam się prędzej czy później zleje i będzie brązowe albo czarne. Żelazo. No, żelazo akurat przy kwasku nie, najczęściej nie reaguje aż tak mocno. Będziecie też widzieli, że niektóre z tych substancji się jakby wytrącają, ponieważ to też jest jak w przypadku robienia pigmentów e, lakowych, reakcja bazy z kwasowością, ale też robi potem fajne efekty trzy D, jak się tym, um, jak się zostawi, żeby wyschło. I tu widać, jak już jest trochę przyschnięte, to też już ładniej i lepiej łapie ten kolor.
A jak już sobie przygotujemy wcześniej jakieś farby, które tak jak tutaj są, już reakcję miały stworzoną, to możemy wtedy o wiele pewniej tą nową farbą wchodzić i się nią bawić. Polecam naprawdę zagęszczanie farb, bo o wiele łatwiej i fajnie się nimi wtedy pracuje. To będzie jeden sposób na przykład właśnie robienia plamy. Albo później, jeżeli macie już plamę zrobioną, gdzie jest moja soda? Tutaj. To wchodzenie w nią proszkami. <laughs> Akurat to są duże grudki. Czasem trzeba być cierpliwym niestety. Ale mniej więcej wiecie, o co chodzi. Z jednej rośliny otrzymaliśmy tyle różnych kolorów, którymi można się teraz bawić. Teraz pokażę Wam przykłady innych. Ale generalnie, czy teoretycznie, w sumie ze wszystkich roślin, które jakieś dają nam kolor przy wygotowywaniu, możemy spróbować się nimi pobawić w ten sposób. I tak jak na przykład tutaj, też miałam taką malutką um, mapkę, jak się różne kolory zmieniają. W tych kątach widać albo sodę, albo cebulę, cebulę, cytrynę, która zmienia nam e, kolor. Albo fajnie jest robić takie, takie plamy, jak tutaj. Robimy plamę koloru jednego, który potem możemy w niego wejść drugim i tutaj właśnie nasypać trochę sody. Tutaj jest e, tusz z galasów z żelazem. Tu um, cebula, która się też z sodą Zrobiła. Cebula żółta nie zmienia się za bardzo kolorystycznie, jeżeli, um, jeżeli dodajemy zmiany P H. I tutaj też właśnie, tak jak to piórko, tu były też galasy, a cała reszta się trochę wymieszała. Tak jak już tutaj widać, te kolory um, nie zawsze zostają, nie są stałe. I tutaj też już jest trochę takie, widać to w ogóle? Tak, tutaj trzy D i te zmiany kolorystyczne też fajne. Um, są szczególne rośliny farbiarskie, które się naprawdę dużo, znaczy długo trzymają i, um, i fajnie się można nimi bawić, ale nie reagują też czasem, nie wszystkie reagują z P H, jak na przykład um, marzanna barwierska, która poza przyciemnieniem albo pójściem w bardziej pomarańcz, czy bardziej czerwony, czy burgund, um, nie zmienia się aż tak bardzo, tak samo jak cebula. Fajne, które się zmieniają, um, to jest właśnie hibiskus albo malwa. To jest czarna malwa, która da nam prawie wszystkie kolory od fioletów różowych do zieleni, nawet żółtych, jeżeli byśmy gdzieś tam trochę manipulowali. To też jest fajne. Barwierska roślina to jest um, czerwone drzewo. Tutaj na dole to jest um, trójmrówczan, to jest ałun, to jest żelazo, to są, um, to są wapna, um, sody i cytryna. Fajnie zmieniają się kolory. I też właśnie trochę tak trzy D, jak tutaj cytryna nam um, wapno um, zepchnęła, jak ją tam wsypałam. Także kreatywności, kreatywność nie ma, nie ma granic. Tu jest hibiskus. Też super fajne kolory. No i najczęściej no widać, że te kwasowości, tak jak tu i tu, gdzie się cytryna pokazała, um, pójdą w, w różowe i jaśniejsze kolory, a zasady będą szły w zielenie, niebieskie, fioletowe i e, zimne kolory. Um, dlatego ja polecam, to jest pierwszy krok, żeby w ogóle się zapoznać z tymi wszystkimi kolorami, a później jak się zapoznacie, to fajnie jest sobie przygotować, jak na przykład w hibiskusie przygotowujemy sobie jakiś konkretny kolor, który na przykład potem zredukowany e, można sobie w taką e, flaszeczkę wrzucić. Um, i się tym od razu bawić. I najlepiej właśnie zredukowany aby um, nie mieć aż tyle możliwości, że te kolory się będą zlewać, bo jeżeli będą te farby naprawdę bardzo wodne jak tutaj, um, to albo musicie bardzo długo czekać, aż one wyschną, e, aby nimi się bawić i manipulować, albo um, Wam się wszystko zleje i będzie czarno. Nawet widać tutaj już trochę, tutaj trochę, że się szczególnie w tym rogu zlały. To nawet nie jest jakoś tam niefajne, bo jak się za, um, jak zaschnie, to będą też fajne efekty się z tego działy. Tutaj żelazo też nam się trochę poprzepychało z innymi um, substancjami chemicznymi, także fajne efekty też można uzyskać.
A więc zapraszam do um, kreatywnego działania. Jeżeli macie jakieś pytania, to wrzucajcie w komentarze. Pamiętajcie, żeby się chronić i nosić maskę, jeżeli jest potrzebna, szczególnie przy substancjach żrących, jak właśnie sodzie kalcynowanej. Tego nie najlepiej jest dotykać rękoma i później gdzieś tutaj sobie, żeby tego nie wrzucić do oka, ani nie wdychać i um, nie róbcie nic, co się dziwnie może na waszym zdrowiu odegrać. Um, a tak poza tym to miejcie po prostu zabawę i um, bądźcie kreatywni z roślinnymi pigmentami.